To nie musi być joga na macie. To może być oddech przy uchylonym oknie, zassana Uddiyana Bandha w przerwie w pracy lub pod prysznicem, chwila kontaktu z centrum. Bo Twoje centrum to Twój start i od niego zależy jakość Twojego życia oraz Twoje zdrowie. Zapraszam na króciutką praktykę. Rozpocznijmy od kilku, dwóch, trzech, czterech oddechów do dolnych żeber, tak jak lubimy, jak czujemy. Z wdechem żebra rozszerzają się na boki, klatka się rozciąga. Z wydechem zbieramy je do środka. I po tych kilku powtórzeniach zaczynamy trzydzieści sześć razy Kapalabhati. Wdech, puść brzuch miękko, nie za szybko, nie za wolno. Miękki wdech do żeber. Klatka rośnie, żebra rosną. Czujesz, jak od środka wszystko się rozciąga, tworzy się przestrzeń. Spokojny wydech. Odetchnij miękko. Za chwilkę wykonamy Kapalabhati, ale naprzemiennie. Będziemy sobie na przemian zatykać dziurkę. Mechanika oddechu jest identyczna. Przygotuj się. trzydzieści sześć razy. Wdech, puść brzuch miękko. Zatkaj swoją lewą dziurkę i zaczynamy. Otwórz dziurki, wdech do żeber. Chwilkę nie oddychasz.
Miękki, spokojny wydech. Odetchnij naturalnie. Teraz będziemy oddychać tylko lewą dziurką. Zamkniemy prawą i wykonamy osiemnaście razy Kapalabhati. Jeżeli poczujesz, że to jest dla Ciebie za dużo, oczywiście przerwij ćwiczenie albo kontynuuj naprzemienną praktykę. Zatykamy naszą prawą dziurkę i oddychamy tylko lewą. Miękko wdech i zaczynamy. Otwórz, wdech do żeber. Rozciągnij żebra szeroko. Spokojny wydech. Miękko wdech, miękko wydech. I druga dziurka. Zatykamy i oddychamy prawą. Bierzemy wdech i zaczynamy. Otwórz. Spokojny wdech do żeber. Nie oddychasz. Spokojny wydech. I możesz tutaj zakończyć praktykę albo razem ze mną wykonać Uddiyana Bandhę, a potem Agnisarę Dhauti. Wdech do żeber, żebra szeroko. Pełny wydech. Język do podniebienia i rozsuwamy żebra do Uddiyana Bandhy. Rozluźnij, miękko wdech, miękko wydech. Przejdziemy teraz do Agnisara Dhauti. Jeżeli nie umiesz, nie możesz wykonywać Agnisary, możesz wykonać ze mną kilka Uddiyana Bandh na przykład. Może umiesz Nauli, wypróbuj. A jeżeli chcesz poznać technikę Agnisary, zajrzyj tu. Przypominam, Agnisara, czyli bultanie brzuchem, robimy wdech, pełny wydech, zasysamy Uddiyana Bandhę i całą dosłownie treścią wnętrzem brzucha napieramy na przednią ściankę i zasysamy Uddiyanę do przodu i wracamy. Ja pierwszą rundę pokażę Wam powoli, a potem zrobimy jeszcze dwie kolejne rundy już w takim naturalnym, każdy dla siebie tempie. Przygotujcie się, zaczynamy.
Ja wykonam sobie Agnisarę w pozycji rybaka na kolanach. Robimy wdech do żeber, żebra szeroko. Pełny wydech. Zasysamy Uddiyana i bultamy. Miękki oddech. I robimy jeszcze dwie rundy, każdy w swoim tempie i każdy z tym, co potrafi. Ja troszeczkę przyspieszę. Naturalne natomiast jest to, że z każdym cyklem ta Agnisara Dauti jest coraz trudniejsza i ten brzuch coraz mniej nas słucha. Druga runda. Pamiętajcie, żeby nie odpoczywać za długo pomiędzy rundami. I trzecia. I to już kolejne wyzwanie za nami. Jak woda oczyszcza kamienie, tak oddech oczyścił nam nos, płuca, brzuch, głowę i przestrzeń wokół. Jesteśmy gotowi na dzisiejsze wyzwania. Do zobaczenia jutro. Namaste.